Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasolę. A ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze? Groch zzieleniał aż ze złości. Że też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepa także go zagadnie.
Fe, niedobrze, fe, nieładnie, jak pan może, panie pomidorze.
Rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.